Drodzy młodzi, już w najbliższą sobotę święto świętego Stanisława Kostki. Serdecznie zapraszam do udziału w tym spotkaniu, które będzie w Biechowie, Inowrocławiu, Trzemesznie i Wągrowcu. Spotykamy się w regionach, aby w ten sposób przygotować się powoli na spotkanie w Krakowie. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Ciągle ten temat nurtuje nasze serca. Pragniemy żyć błogosławieństwami, pragniemy do tych błogosławieństw dorastać i pragniemy także czynić miłosierdzie, podejmować uczynki miłosierdzia. To jest ta najlepsza droga przygotowania do Światowych Dni Młodzieży. Chcemy zrobić to we wspólnocie, chcemy to zrobić razem, dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam do tych ośrodków, do Biechowa, do Sanktuarium Matki Bożej, do Inowrocławia, do Wągrowca i do Trzemeszna. Tam na spotkanie z okazji świętego Stanisława Kostki, które będzie nas przygotowywało już bardziej bezpośrednio na drogę do Krakowa. Wszystkich jeszcze raz serdecznie zapraszam.